Witajcie, moi drodzy łowcy duchów i entuzjaści horroru w świecie Fatal Frame, w Europie znanym jako Project Zero. Nie wiem jak wy, ale ja czuję się najbardziej żywy właśnie wtedy, kiedy uciekam przed złośliwymi duchami, a wyposażony jestem tylko w kamerę.
Oh la la.
Ale hej, moi kochani, przynajmniej będę miał kilka zabójczych selfików na mój nagrobek. Doczekaliśmy się Mask of Lunar Eclipse. Gra ta nigdy przedtem nie była wydana w Europie. No i niestety <laughs> gra ta uświadomiła mi, jak nisko upadła seria Fatal Frame. Bo to, jak nasza postać reaguje, <laughs> kiedy zobaczy ducha,
Boże, duch!
a przede wszystkim to, w jaki sposób biega i się porusza, kiedy w panice ucieka przed duchem, to wszystko jest komiczne. Te kroki, nie? To jest w ogóle bieg.
To jest bieg?
No to jest chodzenie. Jak z jakiejś słabej komedii. Fanserwis w japońskich grach to nie jest nic nowego, ale ciągle zadaję sobie to pytanie, gdzie ona trzyma tą kamerę? I czy jest ktoś w stanie mi wytłumaczyć, czemu podnoszenie przedmiotów jest tak dziwnie zaprojektowane, że można je przerwać i cofnąć i cała ta animacja nie ma sensu. I nie wiem, czemu się tam znajduje.
To są wydarzenia po tym, co robiliśmy na początku?
Oczywiście, moi drodzy widzowie, wy sami musicie zdecydować, czy chcecie podnieść ten tytuł i go wypróbować, który nie jest tani. Ja natomiast chciałbym wam wytłumaczyć, dlaczego osobiście uważam, że seria Fatal Frame umarła.
Co robiliśmy na początku?
Strasznie byłem napalony na tego Fatal Frame'a. Na mojej grupie facebookowej kilka osób wrzuciło, że udało im się kupić fizyka. Ach, straszny ból serca, no bo ja też lubię zbierać horrory właśnie z ery PlayStation 2, Wii, no bo to wiecie, moje czasy nastoletnie i taka pierwsza styczność z realistycznymi horrorami, co mi się bardzo podobało, dlatego właśnie zbieram horrory PlayStation 2. To moje ulubione w ogóle skarby, jakie mogę kupić do swojej kolekcji. Wiecie co? Cofnijmy się w czasie do czasów PlayStation 2, bo ja uwielbiam PlayStation 2 i no co, sukces Silent Hilla spowodował, że wiele firm chciało zasmakować tych samych pieniędzy, uderzyć w tą samą grupę fanów, bo okazało się, że Silent Hill 2 sprzedał się jak świeże bułeczki, no i zaczęto produkować różnego rodzaju horrory właśnie na PlayStation 2 i tak powstała seria Fatal Frame Project Zero. Pierwsza część jeszcze taka sobie, no ale druga część odniosła ogromny sukces, ponieważ została trochę zerżnięta fabuła i pomysł z filmu. Filmu, który mam. Chwila.
The Tales of Two Sisters. Koreański horror, który miał konkurować z The Ringiem. No, faktycznie jest fajny i straszny i ma bardzo interesującą fabułę o dwóch siostrach. No oczywiście twórcy Fatal Frame'a zaczerpnęli jak najwięcej mogli z tego filmu i stworzyli część drugą. Przez to, że dwie aktorki, które tutaj grają siostry, były atrakcyjnymi modelkami, fajne dziewuchy, no to w grze również stworzono na ich wzór dwie ładne dziewczyny w, powiedzmy, szkolnych mundurkach, tych takich ciuszkach. I oczywiście się świetnie sprzedało, no co spowodowało, że powstały kolejne Fatal Frame, ale już z tą myślą, że zamiast zrobić po prostu straszną grę, może powinniśmy ten fanserwis, ten seksualny aspekt tych pięknych kobiet w tarapatach, powinniśmy jakby, no wiecie, wystawiać na pierwszy plan. Jeżeli ktoś z Was na tym kanale jest wystarczająco długo, to na pewno wiecie, że ja nie jestem przeciwnikiem fanserwisu, a wręcz przeciwnie, jestem <laughs> czempionem. <laughs> Ale wydaje mi się, że twórcy Fatal Frame'u gdzieś w tym całym chaosie tego, co tworzą, zapomnieli, że to ma być horror. <laughs> A już chyba nim nie jest tak naprawdę, jest taką karykaturą samego siebie, niemalże parodią. Bo gdzie w poprzednich częściach jest napięcie między nami a duchami, faktycznie one są straszne. Lokacje są całkiem normalne, tak, są creepy, są takie trochę straszne, ale bez przesady, bez przesadyzmów, jak to mówi Natalia. No bo chronologicznie w najnowszej części, The Maiden of Black Water, tam jest więcej chyba kostiumów dla naszej dziewczyny, którą gramy, niż tak naprawdę jakichś strasznych sytuacji, miejsc. Twórcy tak bardzo skupiają się na tym, aby robić fanserwis, że chyba zapomnieli, że to ma być horror, że to ma być straszne, a ciężko mi, graczowi, jest wczuć się w rolę jakiejś tam dziewczyny, która jest ubrana w piżamę czy w bikini. Totalnie nie biorę tego wszystkiego na poważnie, a w momencie, kiedy ja nie czuję tej powagi sytuacji i się o nic nie martwię, no to chyba horror zanika. No i Fatal Frame po prostu nie jest straszny. No i ten remake wśród ostatnich remake'ów wygląda komicznie. Resident Evil 4, super remake, niesamowity. Dead Space ukończyłem w jeden dzień, siadłem i ukończyłem. W ogóle te wszystkie remake'i układam. The Last of Us, kurczę, nawet taki trochę survival horror, wiecie, bo są te elementy zarządzania swoim ekwipunkiem. Jak grałem, to tak trochę czułem właśnie survival horrorem, podśmierdywowało. No i niestety to też powoduje duży kontrast, bo mam porównanie, jak wygląda dobry remake, jak wygląda dobra odświeżona wersja gry, a jak wygląda katastrofa. Ponieważ gra ta nie ma tych life improvement, które by spowodowały, że dorasta ona do dzisiejszych takich standardów. Dalej jest odczucie, że gram na Wii, bardzo dziwne sterowanie, które nie powinno się znajdować na Switchu, w nowoczesnej grze. No tak nie powinno to być, no. No nie powinno! Jest mi strasznie smutno, bo widzę, co się dzieje z innymi survival horrorami, z innymi seriami i widzę, że one no wracają do tej dobrej formy, że z powrotem powolutku widzimy no taki renesans survival horrorów, z czego jestem w ogóle zadowolony, jestem bardzo szczęśliwy. No ale Fatal Frame niestety, no nie wiem, nie udało im się odnaleźć drogi i <laughs> jest to po prostu słaby remake, słaba wersja, taka wiecie, ta zremasterowana. Nie polecam, nie kupujcie. Wiem, że nadciąga nowa część Fatal Frame, wszyscy to czujemy, bo coś za dużo się dzieje wkoło tych wszystkich Project Zero, prawda? Więc na pewno się doczekamy, że niedługo będzie ogłoszona najnowsza część. A ja nie jestem podekscytowany, a no, nawet bym powiedział, że chyba nawet nie wiem, czy kupię. Czuję się... Moje serce jest złamane. Czuję się bardzo źle z tym, że Fatal Frame jest w tak opłakanym stanie. Ale ej, jeżeli jesteście kolekcjonerami i chcielibyście mieć taką fajną jakby na półce gierkę, to pewnie se kupcie, nie? Wiecie, tam 4 stówki, 5 stówek za grę, która i tak jest do kitu. <laughs> Kto by nie kupił? <laughs>
No ty kupiłeś.
Weź kobieto.